Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Znowu mam małą obsówkę, ale to dlatego, że jeszcze wczoraj ledwo mówiłam, mam jakieś duże problemy z głosem i też dlatego mała zmiana planów, bo dzisiaj miałam nagrać zaległy wrap-up, ale będzie TBR, ponieważ to są takie szybsze filmy i to jest taki format, który moje gardło zaraz zniesie. I jeszcze zanim zaczniemy, to miałam takie przemyślenia a propos regularności i wrzucania filmów na kanał i doszłam do wniosku, że dużo łatwiej jest mi się zorganizować i przygotować filmy na sobotę albo na niedzielę niż gdzieś w środku tygodnia. Chociaż może docelowo udałoby mi się nagrywać dwa filmy w tygodniu, ale to jest bardzo długodystansowy plan. W każdym razie dajcie znać, czy wolelibyście oglądać filmy, żebym wrzucała filmy właśnie w sobotę czy w niedzielę i czy bardziej tak, nie wiem, 12, 13, czy bardziej jakoś wieczorem. No bo też chcę się trochę dopasować do Waszych potrzeb i no i tak, dlatego pytam. A tymczasem, żeby nie przedłużać, to przejdźmy już do rzeczy. I pierwszą z książek, które planuję przeczytać w następnym miesiącu, jest świeża premiera Atlas, Historia Paselta i to jest książka Lucindy Riley i jej syna, jeśli się nie mylę, czyli Harry'ego Whittakera. Jeśli to tak spolszczyć, chyba tak to można spolszczyć. W każdym razie to jest ósmy tom serii <laughs> Siedem Sióstr. Tak jak się to powie w takim zdaniu, to się jakoś tak nie sumuje wszystko. W każdym razie jest to historia ojca adopcyjnego właśnie tych siedmiu sióstr z głównego cyklu, no jakby z tych pierwszych siedmiu tomów. Nie wiem, o czym dokładnie będzie, nie czytałam streszczenia ani jakichś tam reklamowych treści i tak dalej, i tak dalej. Po prostu chcę domknąć historię po właśnie Zaginionej siostrze, czyli tym siódmym tomie, czyli takim, który intuicyjnie wydawał się być ostatnim, to no jest taki niedosyt, taka niedomknięta historia i pytanie, no ale w zasadzie co tu się dalej dzieje? Trochę się boję tej książki, bo bardzo polubiłam ten cykl, mimo tego, że mam do niego podejście, że jest to takie czytadełko, ale to, czego się najbardziej boję w tej książce, to to, że poza fajną historią, jakimś tam domknięciem tej historii, którą znam z cyklu i poza właśnie na przykład tym wymieszaniem wątków, które tak mnie kupuje w tych historiach, poza tym słodko-gorzkim tematem, to boję się tego, że przez to, że jest to domknięcie cyklu i że jakby nie dokończyła tego tomu autorka Lucinda, no to obawiam się, że to będzie jakieś takie strasznie słodko pierdzące w pewnym momencie. Nie wiem, czy się słusznie obawiam, czy nie. Jeśli czytaliście, jeśli już daliście radę przeczytać, to dajcie znać. No, a ja się zaraz zabieram za tę lekturę. I skoro jesteśmy już przy seriach, to kolejna książka z serii to Ogień i Krew George'a R. R. Martina, tom drugi. Tom pierwszy przeczytałam w maju i uwielbiam. Znaczy no, ma dla mnie jakieś tam wady, ale generalnie bardzo lubię historię, bardzo lubię to, jak Martin pisze i bardzo się wciągnęłam. Takim plusem, minusem jest to, że to jest książka napisana z takiej perspektywy maestera, który zbiera informacje i trochę jest takim kronikarzem poniekąd. No i może faktycznie przez to się trochę mniej człowiek wciąga w historię. Niemniej jednak historia rodu Targaryenów jest czymś, co mnie pochłonęło i dlatego chcę doczytać tę serię. No i w tym tomie powinno być już takie mięsko mięska, <laughs> bo w tym tomie mamy taniec ze smokami, czyli tą wojnę domową, nie do końca wojnę domową, jakby wojnę w rodzie, czyli te właśnie bitwy stoczone między smokami i między członkami rodu Targaryenów, kto powinien zasiąść na żelaznym tronie. Na tej podstawie też powstał serial, znaczy przebłyski jakiejś tam części z tego pierwszego sezonu są w tym pierwszym tomie, chociaż tom pierwszy jest mocno bardziej obszerny, <laughs> mocno bardziej obszerny, bardzo po polsku zdanie, Katarzyna. Pierwszy tom jest dużo obszerniejszy od pierwszego sezonu, oczywiście. No ale tak, o pierwszym tomie opowiem Wam więcej w podsumowaniu, a drugi tom będę czytała w czerwcu i myślę, że to będzie pewnie jakaś taka druga, trzecia książka, bo mnie świerzbią rączki, żeby sięgnąć po właśnie ten taniec ze smokami, fantastykę Targaryenów, smoki, George'a R. R. Martina, czyli wszystko to, co bardzo lubię. No i tak, zobaczymy, jakie będą wrażenia. No i skoro już mamy takie przyjaźniejsze tematy, takie tematy, które lubię, znam i wiem, jak się będzie czytało, to pora na coś bardziej wymagającego, a przynajmniej takie mam oczekiwania. Konkretnie to Człowiek o 24 twarzach, książka Daniela Keyesa. Chciałam powiedzieć, że Billy'ego Michigana, ale to jest książka o Billy Michiganie, czyli o takim najbardziej barwnym przypadku rozszczepienia osobowości, jaki obecnie znamy. Billy Michigan właśnie najprawdopodobniej, nie wiadomo, czy naprawdę miał, dalej są jakieś tam spory, czy naprawdę miał to rozszczepienie osobowości, czy był tylko wybitnym aktorem, ale mówi się o tym, że Billy Michigan miał w sobie żyjące 24 osobowości i jedna z tych osobowości była odpowiedzialna za serię gwałtów.
No i tutaj właśnie śledzimy sprawę, śledzimy jego rozmowę z prawnikami, z psychologami, jak to się wszystko potoczyło. No tak więc ja jestem ciekawa. W końcu wróciłam do jakiegoś bardziej regularnego czytania, czy to książek popularno-naukowych, czy książek reportaży. No i właśnie stwierdziłam, że to najwyższa pora sięgnąć po ten reportaż, który ma mnóstwo dobrych opinii, dlatego moje oczekiwania też są dość wysoko, ale jednocześnie trochę się go obawiam. I to chyba właśnie też z powodu tych wysokich oczekiwań, bo boję się, że się rozczaruję. No ale tak, pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie planuję przeczytać w czerwcu. W ogóle tak jak teraz patrzę na ten stosik, to jest spora szansa, że się nie wyrobię ze wszystkim. Ale jakoś tak nie poniosło, jak ściągałam te książki z półek i szczerze powiedziawszy, to było sporo jeszcze innych takich książek, na które mam bardzo ochotę, ale stwierdziłam, że pora poczekać. W każdym razie, <laughs> bo znowu odpływam. Następna sprawa to książka, którą wypożyczyłam z biblioteki, bo zapisałam się w końcu do lokalnej biblioteki, bo na razie <laughs> zaczęło mi brakować półek na książki w domu, a miałam ochotę na Anetę Jadowską, na jakąś kolejną książkę. Sięgnęłam po ropuszki. No i tak sięgnęłam po te ropuszki, wrzuciłam je gdzieś na Instagrama i napisała do mnie Wicka, dziękuję i bardzo pozdrawiam, że no fajnie, fajnie, ale że to wydanie ropuszek jest takim pierwszym wydaniem i jest wydaniem trochę okrojonym. I że jest nowe wydanie z innego wydawnictwa i że tam jest więcej tych opowiadań i ma to więcej sensu. Tak więc nie <laughs> wiem, czy przeczytam tę książkę w tej formie papierowej, tak jak planowałam, czy przesłucham może audiobooka, bo wydaje mi się właśnie, że audiobook jest na podstawie tego nowego wydania, albo może poszukam e-booka. Także jeśli się orientujecie, to dajcie znać. Ale właśnie to jest to, co wiem na temat wydań tej książki na ten moment. A dlaczego Aneta Jadowska i Ropuszki? To jest właśnie, tak jak wspomniałam, zbiór opowiadań. Czasem mam taką potrzebę, żeby sięgnąć sobie po krótką formę, przeczytać dosłownie te kilka, kilkanaście stron i mieć zamkniętą jakąś historię. Polubiłam te opowiadania, nie wiem, co mi się stało, ale tak. Druga sprawa to to, że polubiłam się bardzo z opowiadaniami, specyficznie pani Anety Jadowskiej po cyklu, po dwóch tomach Cud Miód Malina i Cudawianki, czyli o rodzinie Koźlaczek. To jest co prawda inne uniwersum, ale no jakby styl, magia, wszystko zostaje to samo.
Bardzo doceniam, bardzo dobrze się bawię, a ja lubię się dobrze bawić na książkach, nie potrzebuję tylko tych ambitnych, męczących, rozwijających książek. Uważam, że rozrywka też nas rozwija i dlatego lubię sięgać po panią Anetę Jadowską, po jej książki. Tutaj mamy historie bardziej związane, przynajmniej z tego co wiem, z Dorą Wilk. Jestem ciekawa, czy w opowiadaniach jest bardziej przystępną postacią niż w sadze. Jakby pożyjemy, zobaczymy. I tutaj też jest Witkacy, czyli szaman, którego też pierwszy raz poznajemy w sadze o Dorze Wilk. Tak więc z myślą o lecie, o chillowaniu, leżeniu na leżaczku i właśnie śmianiu się i rozrywce planuję przeczytać Ropuszki w tym miesiącu. A skoro mówimy o leżaczku i o wakacjach, to następna książka Emily Henry i ludzie, których spotykamy na wakacjach. Nie dowiadywałam się znowu za dużo na temat tej książki, tylko sięgnęłam po nią ze względu na to, jak bardzo spodobała mi się poprzednia książka tej autorki, czyli Beach Read. I zrobiłam taki bardzo delikatny research i to, co mi gdzieś wpadło w oczy, to to, że Beach Read ma takie mocno mieszane opinie, a ludzie, których spotykamy na wakacjach, internauci, inni booktuberzy, czy właśnie ludzie gdzieś w komentarzach piszą, że jest lepsza od Beach Read. No i trochę tak niebezpiecznie urosły oczekiwania w stosunku do tej książki. W każdym razie to, co tutaj dostajemy, to co wiem na temat tej książki, to to, że mamy parę, która się gdzieś tam zaprzyjaźniła, żyją w zupełnie bardzo oddalonych od siebie miejscach, nie mają na co dzień ze sobą za bardzo kontaktu. To naprawdę mnie bierze jakaś choroba, bo już <laughs> zaczynam się plątać. W każdym razie bohaterowie nie bardzo mają na co dzień ze sobą kontakt, ale od wielu, wielu lat, tam chyba od 10 lat, spotykają się w wakacje i spędzają ze sobą cały tydzień, czy tam całe 2 tygodnie. Przez większość roku mieszkają daleko od siebie, ale co wakacje spotykają się, by spędzić wspólnie niezapomniany letni tydzień. No i któregoś razu na takim wyjeździe dzieje się coś, nie wiem co, co psuje im te relacje, kontakt się urywa, przestają się do siebie odzywać, aż w końcu główna bohaterka postanawia, że bardzo jej tego brakuje, bardzo tęskni za tym wszystkim i prosi głównego bohatera, czyli Alexa, o to, żeby jeszcze raz dał jej szansę i żeby umówili się na ten ostatni wspólny wakacyjny tydzień. No i to tak mniej więcej wygląda w tej książce. Jestem ciekawa, czy właśnie pójdziemy w stronę takiego luźnego romansu, czy znowu tak jak w Beach Read pojawi się jakaś taka nutka goryczy. No, trochę na to liczę, że to nie będzie tylko taka super słodziutka książka, tylko że też będzie w niej coś więcej. Ale tak, zobaczymy.
Następna książka to coś, co było w jednym z moich TBR-ów na pewno już w tym roku, ale w końcu jakoś nie usiadłam do tej książki. I jest to Pani Labiryntu Magdy Knedler. Czytamy dokładnie nazwiska. I to jest historia opowiedziana na nowo, historia bazująca na micie o Ariadnie, o Minotaurze, właśnie o królu Minosie i Krecie. To, co wiem na temat tej książki, to to, że właśnie mamy Minosa, króla Krety, który czci bogów olimpijskich, ale na Krecie dalej żywa jest wiara w poprzednie bóstwa. Nie wiem za bardzo w jakie, ale jakieś takie bóstwa bardziej związane z siłami natury. No i wiemy też, że Ariadna jest w jakiś sposób uciśniona. Nie wiem do końca, na czym ma to polegać, ale nie czuję się zbyt dobrze. W każdym razie stopniowo zaczyna odkrywać tajemnice, jakie są związane z wyspą, z tym miejscem, gdzie mieszka i z labiryntem, który jest wybudowany. Aż w końcu trafia do swoich właśnie powiązań z naturą i odkrywa, kim tak naprawdę jest. To jest mniej więcej to, co wiem na temat tej książki po przeczytaniu opisu z tyłu okładki. Wydaje mi się, że mówiłam też już w jednym z TBR-ów, bo na pewno w jednym ją umieszczałam, to, że zachęciły mnie tak naprawdę trzy rzeczy do sięgnięcia po tę książkę. Pierwsza sprawa to to, że jakoś na początku roku <laughs> miałam bardzo dużą fazę. Miałam jakiś taki humor na mitologię grecką, na właśnie, no tak, po prostu na mitologię grecką i na starożytną Grecję. I było to związane z musicalem poniekąd, który w ogóle jest dostępny na Spotify'u, a przynajmniej jakieś takie dwa segmenty z tego musicalu, powiedzmy. W każdym razie <laughs> złapałam przez to dużą zajawkę na starożytną Grecję. Potem trafiłam jeszcze na opinię Olgi z Wielkiego Buka i właśnie polecała bardzo tę książkę. Nie wiem, czy jest gdzieś w patronach, ale nie widzę. W każdym razie mówiła, że ta książka bardzo jej się spodobała i ją polecała. Większość jej poleceń mi się gdzieś sprawdza, więc stwierdziłam, okej, warto spróbować. No i jak już tak chciałam spróbować, to przeczytałam, o czym dokładnie jest ta książka i zachęciła mnie ta wizja tego, że jest to historia, jedna sprawa powiązana z naturą, druga mitologia grecka, a trzecia, że mamy tutaj silną postać kobiecą, która bierze los w swoje ręce, dochodzi do jakichś tam swoich celów i po prostu zaczyna o siebie dbać. Czyli to są takie tematy, które mnie interesują i które lubię w literaturze, więc zobaczymy, jak to wypali akurat w tej książce. Ona już trochę jest na rynku, więc jeśli ją czytaliście, to będę bardzo wdzięczna za opinię.
I dalej, przedostatnia książka, a nie, ostatnia książka z nowości w zasadzie. Potem mam już tylko spadki z poprzedniego TBR-u. No i tak, to jest Miłość i inne obsesje Liane Moriarty. To jest autorka, której przeczytałam jedną książkę i obejrzałam serial na podstawie tej książki i przypadłam. I zaczął mnie męczyć kaszel, więc spróbuję przyspieszyć. Uważam, że serial na podstawie tej książki i sama książka są świetne, są wybitne w swoim gatunku. No i tak dlatego sięgnęłam po tę książkę, kupiłam ją nawet nie czytając opisu z tyłu, tylko bazując na tym, jak świetne były właśnie Wielkie Kłamstewka, bo o tej książce cały czas mówię, o tej, jako drugiej książce Liane Moriarty, którą przeczytałam. To, czego się dowiedziałam już później, to przeczytałam po prostu ten opis z tyłu. Też ma być tutaj taki ni to obyczaj, ni to thriller, ni to kryminał. I tym razem mamy taką sytuację, że jest para i mężczyzna w tej parze wyznaje swojej partnerce, że ktoś go prześladuje i okazuje się, że to była dziewczyna tego mężczyzny, cały czas go śledzi, gdzieś tam stalkuje i no jakby to jest problematyczne. Ale co jest ciekawe w tej historii, to to, że obecna dziewczyna zaczyna być zafascynowana tą byłą dziewczyną. No i to mi się wydaje jakieś ciekawe i intrygujące, trochę może toksyczne, ale wydaje mi się, że to będzie ciekawy materiał na historię. No i to, co jeszcze jakby wiem o tej książce, to jest podobno taka cecha, którą współdzieli z Wielkimi Kłamstewkami, na to liczę, że w tej książce nic nie jest czarno-białe, że każdy ma coś za uszami, że ludzie czasem mają dobre pobudki, ale z tych dobrych pobudek i z tymi dobrymi założeniami robią okropne rzeczy. Także trochę na to liczę, <laughs> że tak się będzie tę książkę czytało i że mniej więcej takie rzeczy w niej spotkam. Także tak, to a propos tej. No i tak jak wspomniałam, zostały mi tylko spadki z poprzedniego TBR-u. To nie są wszystkie książki, których mi się nie udało przeczytać, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale tak, Śmierć pani Westaway, co do której trochę mam mieszane uczucia, bo pod poprzednim filmem pojawił się komentarz, że no właśnie jedna z widzek czytała tę książkę i chyba nawet jej nie przeczytała do końca, ale że generalnie po niej nie ma ochoty na żadną kolejną książkę Ruth Ware. Także nie wiem, bo ja w impulsie kupowania książek na domowych targach książki kupiłam chyba jeszcze 2 czy 3 książki tej autorki i to był ten moment, po którym stwierdziłam, że nie mam więcej miejsca na półkach. Swoją drogą, to mam taki stosik książek, muszę wam go kiedyś pokazać. Ale tak, Ruth Ware, Śmierć pani Westaway, to co wiem na temat tej książki, bo już trochę się dowiedziałam, to, że są na jej temat mieszane opinie <laughs> i że mamy tutaj historię młodej tarocistki, która bardzo potrzebuje pieniędzy i nagle dostaje tajemniczą wiadomość, że jej babcia albo dziadek, w każdym razie Ten poziom pokrewieństwa, że ktoś zmarł z rodziny, jest wezwana na odczytanie testamentu i jej się to wydaje bardzo dziwne, bo jest przekonana, że jej dziadkowie już od dawna, dawna nie żyją. No ale gdzieś bije się z myślami, czy jechać i decyduje się pojechać właśnie do domu pani Westway. Aha, czyli to była babcia. Katarzyna Myślimy. I tam zaczynają się dziać dziwne, tajemnicze, trochę takie budzące dreszczyk rzeczy. Tyle wiem. I ostatnia rzecz to coś, do czego zabieram się jak pies do jeża, bo jest to hipster Martyny Miklaszewskiej. Zabieram się jak pies do jeża, bo wiem, że ta książka będzie zła. Po prostu wiem, że ona będzie zła. Chcę ją przeczytać do... Jakby chciałabym zacząć serię takiego merytorycznego roastowania, hejtowania, czy tam disowania. Kurczę, brakuje mi polskiego słowa. Krytykowania, ale takiego złego krytykowania książek. No i do tego potrzebuję ją przeczytać, ale mam dużo fantastycznych książek, które chcę przeczytać i dlatego ciężko jest mi się zmotywować, żeby <laughs> świadomie i z pełną premedytacją przeczytać coś, co jest tak grube, a wiem, że będzie złe. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym znalazła tę motywację w czerwcu, bo bardzo bym chciała to zrobić. Także tak. I to wszystko, co miałam przygotowane na dzisiaj. Mam nadzieję, że jakoś jutro, pojutrze będę w stanie normalnie mówić, bo chciałabym nagrać właśnie ten zaległy wrap-up. W każdym razie dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, które przed chwilą pokazałam, co o nich myślicie. A tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!